Pięć, sześć, siedem i raz.
Cześć, tutaj Kayka, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mówić o tancerzach. Jak może się potoczyć ścieżka kariery tancerza? Ponieważ mówimy tancerz, myślimy o osobie, która po prostu tańczy. Ale przecież tych ścieżek kariery jest dużo. Bardzo dużo. W którą stronę można pójść, będąc tancerzem, potrafiąc się poruszać do muzyki? Czy ktokolwiek oprócz mnie ma rozkminy, jak można być tancerzem? Myślimy sobie tancerz, myślimy sobie o osobie, która fika koziołki na scenie. Wcale się nie mylimy, bo oczywiście, że tancerz to jest osoba, która tańczy, która posiada jakąś tam zdolność ruchową i potrafi tańczyć najróżniejsze style. Teraz w ogóle nie będziemy dotykać kwestii stylów, tylko będziemy mówić wyłącznie o ścieżkach kariery, jakie tancerz może mieć w życiu. Więc jeżeli jesteś tancerzem albo jesteś na początku swojej drogi tanecznej, uczysz się tańca, ale na przykład wiesz, że nie do końca lubisz występować na scenie, to się nie przejmuj, ponieważ może zaraz zobaczysz, co możesz robić oprócz tego. W sensie nie zawsze tańczyć trzeba na scenie. Trochę mam tutaj teraz problem z terminologią, ponieważ na przykład w hiszpańskim mamy słowo tancerz, które możemy przetłumaczyć na dwa sposoby. Bailarín i bailador. Bailarín to jest osoba que baila, czyli która tańczy, ale też persona que ejercita o profesa el arte de bailar. Osoba, która wykonuje sztukę tańca, osoba, która tańczy. Natomiast bailador to jest osoba que baila, czyli tutaj nam się definicja pokrywa, czyli osoba, która tańczy. Natomiast dodatkowo jest to bailarín profesional que ejecuta bailes populares de España, especialmente andaluces. Tancerz profesjonalny, który wykonuje tańce popularne Hiszpanii, w szczególności andaluzyjskie. W Hiszpanii ok, los bailadores bailan flamenco, czyli tancerze tańczą flamenco, ale to są bailadores, nie bailarines. Pewnie macie już niezłe zamieszanie w głowie. Na Kubie na przykład, gdzie taniec jest ogromnie istotną częścią kultury, bailador to jest osoba, która nie ma wykształcenia tanecznego, nie jest po żadnej ze szkół tanecznych, nie jest ani po baletówce, nie jest po Escuela Nacional del Arte, czyli Szkole Narodowej Sztuk. Narodowej Szkole Sztuk. Narodowa Szkoła Sztuk, gdzie można się szkolić na tancerza baletowego, można się szkolić na tancerza tańców folklorystycznych, czyli rumby, afro i tak dalej. Osoba po takiej szkole nazwana jest bailarín, a bailador to jest osoba, która tańczy na ulicy, w klubach. Nie ma wykształcenia, papierków na swoje umiejętności, natomiast niekoniecznie jej to ujmuje tych umiejętności, po prostu nie ma dyplomu. Po polsku niektóre osoby próbowały to, to tłumaczyć jako tancerz i tancerzyk, ale tancerzyk brzmi dla mnie trochę pejoratywnie i nie do końca mi się podoba to tłumaczenie.
Pierwsza osoba, o której myślimy, jak myślimy tancerz, to jest oczywiście tancerz performer, tancerz rzemieślnik, który wychodzi na scenę i przedstawia nam swój taniec, pokazuje nam swój taniec, niesie ze sobą emocje, niesie ze sobą ruch, pasję, żebym się nie zapędziła w jakieś koeliowskie porównania. Wychodzi na scenę i zaczyna tańczyć tak, że my z zapartym tchem patrzymy, myślimy sobie, o wow, to jest naprawdę piękne przedstawienie. To są najczęściej baletmistrze, to są najczęściej osoby po jazzie, na przykład w musicalach tańczące. Pina Bausch była taką choreografką mającą swoją dużą grupę taneczną. Mówiłam Wam o filmie Pina jakiś czas temu i właśnie Pina jest jedną z takich osób, które miały swoją grupę taneczną i przedstawiały konkretne historie widzom. Tej grupy tancerzy, performerów, rzemieślników tańca, nazywam ich rzemieślnikami, ponieważ oni muszą wyrzeźbić swój warsztat. Zresztą każdy jeden tancerz powinien być rzemieślnikiem, natomiast na przykład w grupie baletowej tylko najlepsi zatańczą. Ci, którzy mają najbardziej dokładnie technikę opanowaną, są w stanie podnieść tą nogę do tego kąta, do którego powinni. Mają gorset i beton zamiast ciała i mięśni. Rzemieślnik może być osobą, która jest tylko odtwórcza. Ma piękny warsztat, ma wspaniale wypracowane ciało, mięsień robi dokładnie to, co on, dana osoba chce. Każde włókno podlega tylko i wyłącznie pod jej wolę. Natomiast brakuje tego takiego aspektu twórcy, aspektu kreatywnego, który może mieć osoba rzemieślnik o troszeczkę gorszym warsztacie, mniej dopracowanym technicznie, ale posiadającym własną ideę, własne emocje, które chce przedstawić dodatkowo w tańcu, które nie są narzucone z zewnątrz przez na przykład choreografa. Rozumiecie tę różnicę? Rzemieślnik, który jest odtwórczy i rzemieślnik, który ma warsztat, ale do tego warsztatu dodaje kawałek siebie. Powinnam to powiedzieć po hiszpańsku, zabrzmiałoby to jeszcze bardziej poetycko. Nie mówię, że to jest złe. To nie jest gorsze, to jest po prostu zupełnie inna rzecz. I są osoby, które fantastycznie się czują tańcząc czyjeś choreografie, fantastycznie się czują na scenie, natomiast kompletnie nie potrafią stworzyć własnej rzeczy albo kompletnie nie potrafią poruszać się do muzyki w momencie, kiedy ona jest puszczona i jest powiedziane tańcz. Tak też się dzieje i to wcale nie jest złe, bo takich rzemieślników, performerów my też potrzebujemy, żeby potem móc cieszyć oczy na spektaklach na przykład, bo kto z nas będzie wiedział, że dana osoba akurat nie jest w stanie potem w klubie potańczyć do muzyki. Dalej mamy choreografa. Choreograf to też jest tancerz. Choreograf też musi mieć bazę taneczną, musi mieć warsztat wypracowany, musi mieć wiedzę na temat tańca. Kulturową, niekulturową, wszechstronne obycie taneczne. Dodatkowo piekielnie dużą wyobraźnię, ponieważ on w głowie tworzy coś, co musi ubrać w ruch. Wow.
Ale to powiedziałam. Choreografia to jest nic innego jak historia przekazana ruchem, ciałem, mimiką, gestem, emocją. Choreograf to jest tancerz, ale może niekoniecznie lubi występować na scenie. Natomiast ma na tyle dużą wyobraźnię taneczną, wyobraźnię ruchową, wyobraźnię przestrzenną, widząc ludzi poruszających się po scenie i ludzi pracujących swoim ciałem, że wybrał tę ścieżkę kariery i lubi stworzyć do muzyki pewną piękną historię. To jest super, bycie choreografem jest super, wcale nie jest takie łatwe. Choreografia, jakie się, się tworzy malutkie na zajęciach, to jest jedno, ale zrobić takie przedstawienie półtorej godziny? Wow, to jest dopiero coś. Kolejna osoba, która może istnieć w naszym świecie tanecznym, to jest freestyler, czyli taki bailador w tym momencie. Niekoniecznie musi być bailarinem, czyli mieć to wykształcenie taneczne na papierku. Hej, patrz, jestem tancerzem. Hmm. Tutaj potrzebna jest ta wyobraźnia, chęć tańca, pasja do tego, miłość do muzyki. Natomiast może niekoniecznie chęć występowania przed ludźmi na scenie, niekoniecznie chęć tworzenia. To jest coś, co na przykład w Stanach jest widoczne bardzo mocno w nurcie hip-hopowym. To jest coś, co jest widoczne bardzo mocno na Kubie, w nurcie salsowo-afro, że ludzie wchodzą na ulicę, tworzą się w koła, spotykają się pasjonaci tańca, muzyki i po prostu zaczynają pokazywać swoje pomysły na chodniku, na macie jakiejś, gdziekolwiek i freestylować do muzy. To jest super. Te osoby też są tancerzami. Nie muszą wykonywać żadnej pracy związanej z tańcem, ale po prostu to kochają, ale mogą uczyć na przykład. Nauczyciel, profesor, instruktor tańca. To wcale nie jest łatwa robota. Trzeba mieć naprawdę dużo cierpliwości. Oprócz wiedzy, umiejętności, bo tutaj każda jedna osoba zajmująca się tańcem i chcąca przekazywać taniec dalej musi mieć wiedzę i umiejętności, muszą mieć fajne podejście pedagogiczne, fajną metodologię, żeby zainteresować drugą osobę tańcem. I tak, to jest chyba jedna z trudniejszych rzeczy u instruktorów, profesorów, poprowadzić zajęcia tak, żeby dodatkowo zaszczepić pasję w ludziach, którzy na te zajęcia przychodzą. To wcale nie jest taka łatwa sprawa, serio. Będąc instruktorem, wiem, że to jest trudne i to zajmuje lata, naprawdę lata, żeby wyrobić swoją własną metodologię, żeby wyrobić swoje własne podejście, żeby upaść parę razy twardo na dupę, żeby sprawdzić, co ludzie lubią, czego nie lubią i poczują tą energię, która po pracy, na przykład siedzącej za biurkiem, napełni ich na nadchodzący tydzień. Często jest tak, że na przykład tancerze emerytowani po zakończeniu swojej kariery, po zakończeniu swojej kariery, gdzie tańczyli na deskach teatrów, tańczyli na scenach najróżniejszych, przy zespołach, przy gwiazdach i tak dalej, i tak dalej. Zresztą nie tylko po zakończeniu kariery, ale w trakcie kariery również to jest oczywiście sposób na zarabianie na tańcu jak najbardziej. Emerytowani tancerze zaczynają uczyć. I tu często pojawia się problem na salę taneczną szkoły komercyjnej, gdzie przychodzą ludzie, którzy nie są tancerzami, ale lubią się poruszać do muzyki. Wprowadzają zasady ze swoich treningów, z formacji, z grup baletowych, tańców towarzyskich, które były przeznaczone dla tancerzy profesjonalnych albo dla tancerzy, którzy się mieli stać profesjonalni. I oni te same zasady przekładają na ludzi, którzy przychodzą się rozerwać wieczorem, wychillować do muzyki, ruszając się razem ze swoim chłopakiem, mężem, kim... Wow! Którzy ruszają się ze swoim mężem, chłopakiem, kimkolwiek, po to, żeby się zrelaksować wieczorem. I nagle przychodzi taki emerytowany tancerz, bacik, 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 źle, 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 źle i nagle jest presja. To jest strasznie niefajne. I nie każdy tancerz, performer, rzemieślnik, choreograf może być nauczycielem i co za tym idzie, nie każdy nauczyciel również może być performerem, choreografem, freestylerem. Tu nie ma zależności, tutaj w ogóle nie ma zależności. Te wszystkie punkty, które ja wymieniłam, te wszystkie ścieżki kariery, które można uskutecznić w zawodzie tancerza, nie łączą się ze sobą zawsze. Można być performerem, freestylerem, choreografem, nauczycielem w jednym, jak najbardziej. To jest wow, to jest dopiero kombo. Taka osoba to jest taki pff, mózg rozwalony, serio. Może być świetnym performerem, jego pokazy będą roznosiły scenę, ludzie będą wiwatowali, skakali naokoło, oklaski nie będą się mogły skończyć, sala rozniesiona. Natomiast przychodzi taka osoba na warsztaty i nie wie, co zrobić. I ludzie patrzą na nią i sobie myślą, hej, to jest ta sama osoba, którą ja widziałem na scenie, coś mi tu nie pasuje. To wcale nie jest zależne. Nie jest wcale gorzej być bailarinem albo bailadorem. Nie jest w żaden sposób rzutujące na to, jak się tańczy, jak się czuje muzykę, jak się ją przedstawia, jak się pracuje z tą muzyką. A, jeszcze jedna rzecz. <laughs> Oczywiście. Tancerz może być youtuberem! Żeby szerzej się podzielić z ludźmi swoimi inspiracjami, pasjami i wiedzą. Masz internet. Wrzuć swój filmik, pokaż innym, co potrafisz, zainspiruj ich, dotrzyj do tych, którzy nie spotkają cię na przykład na ulicy jutro w Twoim mieście, bo nie żyją tu, tylko żyją w Los Angeles na przykład. Czemu nie? Bądź youtuberem. Jeżeli jesteś na początku swojej tanecznej ścieżki, to najpierw zobacz, co lubisz w tym tańcu. Oprócz tego, że lubisz tańczyć, bo każdy tancerz powinien lubić po prostu tańczyć. Zobacz, w czym się dobrze czujesz. I jeżeli się zastanawiasz nad tym, jak dalej postąpić, daj sobie czas, żeby sprawdzić, w czym faktycznie jesteś dobry. Czy znacie jeszcze jakieś inne ścieżki kariery tanecznej, których nie powiedziałam, albo która uważacie, że może być najciekawsza? Co uważacie w ogóle na ten temat? Czy warto być tancerzem? Tak, warto być tancerzem. Jestem ciekawa tego, co myślicie. Do zobaczenia. Pa!
Siedem i raz.